Nie żyje pierwszy nabywca majonezu kieleckiego. Stado kapibar sparaliżowało warszawskie metro. Cudowne uzdrowienie w szpitalu w Ostrzeszowie. Izydor Maximus, dobry wieczór i zapraszam na debiutanckie wydanie Prawdziwych Wiadomości, najrzetelniejszego programu informacyjnego w internecie. Mamy nadzieję, że nasz program będzie z wydania na wydanie zdobywał wasze zaufanie. Prawdziwe wiadomości będą informować o rzeczach dobrych i złych, oby tych pierwszych jak najmniej, ale jak nazwa wskazuje, zawsze prawdziwych. Zaczynamy od gorącego tematu. Ostatnia sobota nie była szczęśliwa dla Elektrozdupiksa w Pierdolnikach Śląskich. Czterech zamaskowanych napastników dokonało spektakularnego rabunku. Jak doszło do tego, że w biały dzień zniknęły drogie sprzęty RTV AGD?
Wczoraj o godzinie 11 doszło do szokującego napadu na sklep RTV AGD Elektrozdupix w Pierdolnikach Śląskich. Czterech zamaskowanych napastników wtargnęło do sklepu, biorąc losowe przedmioty z półek i powodując chaos wśród klientów i pracowników. Pomimo starań ochrony, która próbowała interweniować, napastnicy zdołali ukraść lodówkę, laptop i wszystkie telefony z wystawy. Było to niesamowicie szybkie i zuchwałe. Napastnicy byli świetnie zorganizowani, działali w ciągu kilku minut, powiedział jeden ze świadków zdarzenia. Policja natychmiast została powiadomiona, ale złodzieje zdążyli zniknąć, zanim służby dotarły na miejsce. Obecnie trwają intensywne poszukiwania sprawców. Funkcjonariusze analizują nagrania z kamer monitoringu i przesłuchują świadków, aby zidentyfikować i schwytać złodziei. Lokalna społeczność jest wstrząśnięta tym wydarzeniem, a właściciele Elektrozdupix apelują o wszelkie informacje, które mogą pomóc w schwytaniu sprawców.
Kielce w żałobie. Nie żyje pierwszy nabywca majonezu kieleckiego. To smutna chwila dla miasta i wszystkich miłośników tego kultowego produktu. Jakie wspomnienia pozostawił po sobie człowiek, który jako pierwszy docenił smak majonezu kieleckiego?
Mieszkańcy Kielc żegnają dziś wyjątkową postać. Zmarł człowiek, który jako pierwszy kupił majonez kielecki, gdy ten po raz pierwszy trafił na rynek. Był on wiernym fanem lokalnego przysmaku, a jego anegdoty o tamtym pierwszym zakupie były znane w całym mieście. Jego rodzina wspomina, że przez całe życie nie rozstawał się z majonezem kieleckim, który był nieodłącznym elementem każdej rodzinnej uroczystości. Lokalne media podkreślają, że był to nie tylko pierwszy klient, ale także wielki ambasador marki, który przyczynił się do jej popularności nie tylko w regionie, ale i w całej Polsce. W Kielcach ogłoszono dzień żałoby, a na budynkach urzędowych zawisły czarne flagi. Przed sklepem, gdzie kupował swój pierwszy słoik, mieszkańcy zapalają znicze. Miasto planuje upamiętnić postać na koncercie charytatywnym.
Chaos, szok i niedowierzanie. W minioną niedzielę Warszawa obudziła się bez sprawnego metra. Powód inny niż zazwyczaj, gdyż wydarzyło się to za sprawą stada kapibar, które uznały, że zoo już im nie odpowiada i chcą ruszyć w podróż w nieznane, czyli na kabaty.
Wczesnym rankiem jeden z pracowników ogrodu zoologicznego na Żoliborzu nieopatrznie wypuścił 27 kapibar, które natychmiast rzuciły się do wyjścia. Pomimo usilnych starań załogi, tylko 3 z nich udało się powstrzymać. Kapibary, choć raczej niegroźne, wywołały zamieszanie, które odczuła cała stolica. Około godziny 6:30 zwierzęta dotarły na stację metra na placu Wilsona, nielegalnie przeskoczyły przez bramki, nie mając biletów, i weszły do pierwszego pociągu w kierunku Kabat. Przestraszeni pasażerowie natychmiast opuścili pojazd. W dodatku kilka kapibar zdołało wejść do kabiny maszynisty i wyrzucić go, aby ruszyć w drogę. O całym zdarzeniu od razu powiadomiono warszawski transport publiczny, który zarządził ewakuację i zamknięcie wszystkich stacji linii M1. Ze względu na niewielki ruch, jak i fakt, że pociąg, którym poruszały się kapibary, jechał z prędkością zaledwie 20 km na godzinę, inne pociągi znajdujące się już na trasie zdołały w porę zjechać z drogi na odcinki serwisowe. Na stacji końcowej, Kabaty, kapibarom najwyraźniej znudziła się podróż, bo zatrzymały pociąg i wyszły na powierzchnię, gdzie już czekały na nich służby, które pochwyciły zwierzęta. Metro wróciło do normalnego kursowania, a kapibary na swoje miejsce w zoo.
Wiadomość z ostatniej chwili. Popatrzcie na tego kotka. Lekarze zdumieni, pielęgniarki osłupiały, a wszelakie instytucje stoją przed wielką zagadką. Tak można podsumować to, co stało się w ostrzeszowskim szpitalu. Pan Wezuwiusz, prowadzący program rozrywkowy Telegra, który miał złamane wszystkie możliwe kości w swoim ciele, został cudownie uzdrowiony przez grającą w sali szpitalnej piosenkę.
To niezwykłe wydarzenie miało miejsce w tym szpitalu w Ostrzeszowie, gdzie pan Wezuwiusz, który miesiąc wcześniej doznał poważnych obrażeń w wyniku wypadku, niespodziewanie ozdrowiał. Zgodnie z relacją pielęgniarki, uzdrowienie nastąpiło w momencie, gdy w pomieszczeniu zaczęła grać piosenka Hellcat. To było jak cud, nagle zaczął się poruszać, a potem stwierdziliśmy, że jego kości są całkowicie zrośnięte, mówi pielęgniarka. Sam zainteresowany wstał z łóżka szpitalnego, ponieważ, jak stwierdził, nienawidzi tej piosenki i chciał ją po prostu wyłączyć. Autor utworu wyraził zdumienie sytuacją, mówiąc: nigdy bym nie pomyślał, że moja muzyka może wywołać taki efekt, nawet jeśli to dlatego, że komuś się nie spodobała. Sprawę badają obecnie różne instytucje, w tym miejscowa policja, Ministerstwo Zdrowia oraz Watykan. Od przyszłego tygodnia prowadzący wznawia swój udział w programie.
Szok i niedowierzanie. Tyskie zniknęło ze wszystkich polskich sklepów w Chicago. Jak doszło do tego, że jedno z ulubionych piw polskiej społeczności w USA nagle zniknęło z półek?
Polonia w Chicago przeżywa prawdziwy wstrząs. W ciągu zaledwie jednego dnia popularne piwo Tyskie zostało wycofane ze wszystkich polskich sklepów w mieście. Zaskoczeni klienci, którzy przybyli po ulubiony trunek, znaleźli puste półki i zdezorientowanych sprzedawców. Nikt nie poinformował nas o tej decyzji, po prostu otrzymaliśmy polecenie usunięcia całego zapasu, mówi jeden z właścicieli sklepu. Plotki o możliwym konflikcie dystrybucyjnym pomiędzy producentem a lokalnym dostawcą krążą wśród społeczności. Jednak oficjalne źródła milczą na temat przyczyn tego nagłego zniknięcia. Lokalne polonijne media podają, że to pierwszy taki przypadek na taką skalę w historii miasta, co tylko potęguje zaniepokojenie mieszkańców. Niektórzy spekulują, że za wycofaniem może stać restrukturyzacja kanałów dystrybucyjnych, a inni sugerują problemy logistyczne związane z importem piwa do Stanów Zjednoczonych. Polskie bary i restauracje w Chicago, które regularnie serwowały Tyskie, również zostały dotknięte sytuacją. Właściciele lokali narzekają na spadek liczby klientów, którzy przychodzili specjalnie na to piwo, a teraz odchodzą z pustymi rękami. Tyskie było naszym flagowym produktem. Klienci są rozczarowani i nie wiedzą, kiedy będą mogli znów się nim cieszyć, mówi menadżer jednego z popularnych polskich pubów. Polonia w Chicago ma nadzieję, że problem zostanie szybko rozwiązany, a Tyskie wróci na półki sklepowe. W międzyczasie miłośnicy tego piwa zastanawiają się, czy będą mogli sięgnąć po inne polskie marki i czy czeka ich dłuższa rozłąka z ulubionym trunkiem.
To były prawdziwe wiadomości. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.